No.
No, nie ma kamery.
Hmm?
Witam serdecznie na dzisiejszych, na dzisiejszym spotkaniu.
No.
Zajmiemy się maturą rozszerz- podstawową z matematyki z sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
No, Mm.
Pierwsze zadanie, które rozwiążemy, dotyczy nierówności. Dana jest nierówność x minus pięć mniejsza od dwóch, na którym rysunku poprawnie zaznaczono na osi liczbowej zbiór wszystkich liczb rzeczywistych spełniających powyższą nierówność. I mamy wybrać właściwą odpowiedź. Mamy cztery rysunki. Przepiszemy sobie naszą nierówność. Jest moduł z x minus pięć jest mniejszy od dwóch. I tutaj Wam napisałam, że możemy ten moduł potraktować jako interpretację geometryczną na osi liczbowej. Jest to odległość od liczby pięć, która wynosi mniej niż dwie jednostki. I to jest odpowiedź D, bo po środku tego przedziału mamy piątkę i w prawo od piątki mamy dwie jednostki, w lewo od piątki mamy dwie jednostki. To jest zbiór wszystkich punktów, które są, są tutaj zacieniowane na fioletowo. Możemy rozwiązać również naszą nierówność. Mamy x minus pięć mniejsze od dwóch i x minus pięć większe od dwóch. Co oznacza, że x są mniejsze od siedmiu, jak dodamy pięć obustronnie. X są większe, większe od, tutaj przepraszam, powinno być minus dwa, czyli mamy, że x minus pięć jest większy od minus dwóch, czyli jak dodamy piątkę, to mamy, że x są większe od trzech. I faktycznie tak na osi liczbowej mamy zaznaczony przedział od trzech do siedmiu. Przejdziemy do następnego zadania. Zadanie drugie będzie z matury podstawowej. Mamy obliczyć wartość wyrażenia. Musimy sobie przepisać najpierw. I pierwiastek z czterdziestu pięciu możemy rozłożyć na czynniki, jeżeli ktoś nie wie, jaki to jest iloczyn czterdzieści pięć jakich liczb, czyli dzielimy na trzy, piętnaście na trzy pięć, na pięć jeden. Czyli mamy pod pierwiastkiem trzy pierwiastki dziewięć razy pięć. Odjąć dwadzieścia, rozkładamy na czynniki, mamy dziesięć, dziesięć na dwa pięć, pięć na pięć jeden, czyli pod drugim pierwiastkiem mamy cztery razy pięć. Przypominam, że pierwiastek z a razy b to jest pierwiastek z a razy pierwiastek z b i z tego tutaj skorzystamy. Czyli mamy trzy razy trzy pierwiastki z pięciu minus dwa pierwiastki z pięciu, bo pierwiastek z dziewięciu to trzy i pierwiastek z czterech to dwa. trzy razy trzy to mamy dziewięć pierwiastków z pięciu minus dwa pierwiastki z pięciu. Otrzymujemy siedem pierwiastków z pięciu. I tutaj, żeby wybrać, żeby dokonać poprawnej odpowiedzi, musimy wiedzieć, że pierwiastek z pięciu to jest pięć podniesione do jednej drugiej. Wtedy otrzymujemy siedem razy pięć do jednej drugiej i poprawna odpowiedź to jest popra- odpowiedź D. Kolejne zadanie, zadanie trzecie z matury podstawowej, dotyczy logarytmów. Mamy również obliczyć wartość wyrażenia. Tutaj przypomniałam Wam wzory, które znajdują się w kartach maturalnych. Wzór, którego możemy potrzebować, dotyczy odejmowania i dotyczy liczby r rzeczywistej, która jest przed logarytmem. Czyli najpierw zastosujemy wzór logarytm przy podstawie a z x do r równa się r razy logarytm przy podstawie a z x. Czyli możemy zapisać, że logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z jednego to jest logarytm przy podstawie dwadzieścia pięć z pierwiastka z pięciu. I teraz z definicji logarytmu możemy ten pierwszy logarytm policzyć. To jest dwadzieścia pięć. Do jakiej potęgi należy podnieść, żeby otrzymać jeden? Oczywiście do potęgi zerowej, bo każda liczba podniesiona do potęgi zerowej daje jeden. Czyli pierwszy logarytm wynosi zero. Drugi musimy policzyć, czyli znowu do jakiej potęgi trzeba podnieść dwadzieścia pięć, żeby otrzymać pierwiastek z pięciu. dwadzieścia pięć to jest pięć do drugiej i do potęgi b, a po prawej stronie mamy pięć do jednej drugiej. Czyli porównujemy wykładniki, dwa b to się równa jedna druga, dzielimy przez dwa i otrzymujemy, że b to jest jedna czwarta. Czyli mamy zero odjąć jedna czwarta, czyli wynik naszego działania to minus jedna czwarta. Odpowiedź A.
Kolejne zadanie, zadanie czwarte z matury podstawowej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z sierpnia. Mamy wykazać, że dla każdej liczby naturalnej n liczba trzy n do trzeciej plus osiemnaście n kwadrat plus piętnaście n jest podzielna przez sześć. Zapisujemy sobie założenia, bo to jest dowód. Mamy n jest większe bądź równe od jeden i n należy do naturalnych. Czyli możemy zapisać, że tak naprawdę n należy do naturalnych dodatnich. Teza trzy n do trzeciej plus osiemnaście n kwadrat plus piętnaście n jest ta liczba podzielna przez sześć. Czyli otrzymujemy, musimy ją zapisać w postaci sześć razy jakaś liczba naturalna. I teraz przechodzimy do dowodu. Na początek należy wy-, wyciągnąć przed nawias wspólny czynnik. Wspólnym czynnikiem jest trzy n. Z pierwszego wyrażenia zostaje n kwadrat, bo trzy n razy n kwadrat to jest trzy n do trzeciej. Z drugiego wyrażenia zostaje sześć n, bo trzy n razy sześć n to jest osiemnaście n kwadrat. I dodać pięć, bo trzy n razy pięć daje piętnaście n. Widzimy już, że ta liczba nasza jest podzielna przez trzy i żeby była podzielna przez sześć, musimy udowodnić jeszcze, że jest podzielna przez dwa. I tutaj możemy dalej zrobić opis słowny na temat parzystości liczby n i tego, co z tego wynika, bądź nieparzystości i wnioski. Natomiast możemy też policzyć deltę drugiego nawiasu i rozpisać n kwadrat plus sześć n plus pięć na czynniki. Rozpisać w postaci iloczynowej. Czyli mamy trzydzieści sześć odjąć cztery razy pięć, czyli szesnaście. Pierwiastek z delty to cztery. N jeden wynosi minus sześć minus cztery na dwa, czyli minus pięć. Drugi pierwiastek to jest minus sześć plus cztery na dwa, czyli minus dwa na dwa, czyli minus jeden. Mamy postać iloczynową, początek przypisujemy, potem mamy n plus jeden razy n plus pięć. I teraz widzimy, że mamy n i n plus jeden. Skoro n było naturalne, to n i n plus jeden to są kolejne liczby naturalne. I wśród dwóch kolejnych liczb naturalnych jedna zawsze jest parzysta, a jedna jest nieparzysta. Czyli jeszcze raz przypominam, że n i n plus jeden to są kolejne liczby naturalne. Wśród nich jedna jest parzysta, Jedna jest parzysta, a druga nieparzysta. Co oznacza, że ich iloczyn jest podzielny przez dwa. Iloczyn jest podzielny przez dwa. Czyli możemy tą naszą liczbę oznaczyć jako a i zapisać, że liczba a, skoro liczba a jest podzielna przez sześć, podzielna przez sześć, gdyż jednocześnie jest podzielna przez dwa i trzy, co oczywiście należało dowieść. Za to zadanie otrzymujecie dwa punkty. Jeden punkt jest za rozpisanie do postaci iloczynowej. Przepraszam. A drugi punkt jest za uzasadnienie, że ta liczba jest podzielna przez dwa i przez trzy. Kolejne zadanie z matury to jest zadanie piąte i mamy obliczyć wartość wyrażenia. trzy do minus pierwszej to jest jeden przez trzy, czyli jedna trzecia. Minus jedna dziewiąta do minus drugiej to jest minus dziewięć do potęgi drugiej, czyli osiemdziesiąt jeden. Przypomnę, że tutaj korzystamy ze wzoru a przez b do potęgi minus n. B oczywiście jest różne od zera i a jest również różne od zera. Liczbę a przez b zamieniamy na liczbę odwrotną, czyli b przez a. Natomiast wykładnik potęgi minus n zamieniamy na liczbę przeciwną n i z tego wzoru korzystaliśmy tutaj przy obliczeniach. Czyli na, w liczniku otrzymaliśmy jedną trzecią, w mianowniku osiemdziesiąt jeden, całość mnożymy przez osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden oczywiście się skraca i poprawna odpowiedź to jedna trzecia, czyli odpowiedź A. Kolejne zadanie z matury, zadanie szóste. Mamy obliczyć wartość wyrażenia. Tutaj mamy wzory skróconego mnożenia. Przypomnę, że a minus b do kwadratu jest równe a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat i to jest jeden z wzorów, który możemy zastosować. Ale możemy również zastosować wzór na różnicę kwadratów, yy, czyli a minus b razy a plus b. Pokażę Wam obie metody. Najpierw z pierwszego wzoru, z różnicy kwadra-, z kwadratu różnicy.
Czyli otrzymujemy dwa do kwadratu cztery minus cztery pierwiastki z trzech, dodać trzy, to jest pierwszy nawias, odjąć. W drugim nawiasie mamy podobnie, stosujemy ten sam wzór na kwadrat różnicy, otrzymujemy trzy minus cztery pierwiastki z trzech plus cztery. Opuszczamy nawias i redukujemy wyrazy podobne, czyli jeśli mamy siedem minus cztery pierwiastki z trzech, odjąć siedem i dodać cztery pierwiastki z trzech, czyli zero. Natomiast gdybyśmy zastosowali drugi wzór na różnicę kwadratów, to wyrażenie w pierwszym nawiasie to jest nasza liczba a, wyrażenie w drugim nawiasie to jest liczba b. Czyli mamy dwa minus pierwiastek z trzech odjąć pierwiastek z trzech minus dwa. To jest różnica. Dalej dwa mamy dwa minus pierwiastek z trzech dodać pierwiastek z trzech minus dwa. Opuszczamy tutaj nawias, bo mamy minus przed nawiasem, czyli otrzymujemy dwa minus pierwiastek z trzech minus pierwiastek z trzech plus dwa. W drugim nawiasie otrzymujemy, zobaczcie, zero, bo dwa minus dwa i pierwiastki też się nam redukują, czyli cały iloczyn jakiejś dowolnej liczby rzeczywistej przez zero daje zero. Przechodzimy do kolejnego zadania, zadania siódmego. Mamy dokończyć zdanie dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od zera, czyli x nie równa się zero ze względu na mianownik. Mamy wybrać, jak wygląda wartość wyrażenia po sprowadzeniu do wspólnego mianownika. W mianowniku pierwszego wyrażenia jest x, czyli w mianowniku drugiego wyrażenia też musimy mieć dwa x, czyli będzie dwa x razy x, czyli dwa x kwadrat. Sprowadzamy do wspólnej kreski ułamkowej i otrzymujemy jeden minus dwa x kwadrat, czyli poprawna odpowiedź to C. Zadanie ósme. Z matury mamy rozwiązać równanie w zbiorze liczb rzeczywistych i przy rozwiązywaniu równań musimy najpierw zadbać o wyznaczenie dziedziny, czyli mianownik nie może być równy zero. Co oznacza, jak rozpiszemy ze wzoru skróconego mnożenia, że x minus pięć razy x plus pięć też nie może być róż-, też musi być różne od zera. Czyli x minus pięć nie równa się zero i x plus pięć nie równa się zero. Co oznacza, że x nie może być równy pięć i x nie może być równy minus pięć, czyli dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych bez minus piątki oraz piątki.
I teraz, jak już mamy wyznaczoną dziedzinę, możemy rozwiązać nasze równanie. Czyli x kwadrat minus trzy x razy x kwadrat plus jeden musi być równe zero. Co oznacza, że pierwszy nawias jest równy zero lub drugi nawias jest równy zero. Korzystamy z własności, że iloczyn dwóch liczb wynosi zero, wtedy i tylko wtedy, gdy jedna z nich wynosi zero. Pierwsze równanie mamy, że x zabieramy przed nawias i mamy x minus trzy równa się zero. Natomiast w drugim równaniu mamy, że x kwadrat równa się minus jeden. To drugie równanie jest sprzeczne, bo lewa strona jest nieujemna, czyli dodatnia lub równa zero, a prawa jest ujemna. I teraz tutaj znowu korzystamy z własności, że iloczyn dwóch liczb wynosi zero, czyli x równa się zero lub x minus trzy równa się zero, co oznacza, że to pierwsze równanie ma dwa rozwiązania, a co za tym idzie, całe równanie ma dwa rozwiązania, x równe zero i x równe trzy, i to jest odpowiedź do naszego zadania przy tej dziedzinie, bo każda z tych liczb należy do dziedziny. Czyli jak spojrzymy sobie na odpowiedzi, to mamy, że równanie ma dwa rozwiązania, odpowiedź B. Zadanie dziewiąte, mamy rozwiązać równanie. I to równanie najlepiej jest równaniem trzeciego stopnia i najlepiej rozwiązać metodą grupowania. Z pierwszych dwóch wyrażeń zabieramy przed nawias x kwadrat, w nawiasie zostaje trzy x minus dwa. Z kolejnych dwóch wyrażeń, z trzeciego i czwartego, zabieramy przed nawias minus. W nawiasie zostaje trzy x minus dwa, bo minus razy trzy x daje minus trzy x i minus razy minus dwa daje dwa. Teraz widzimy, że mamy wspólne wyrażenie trzy x minus dwa. Zabieramy je przed nawias. W nawiasie z pierwszego wyrażenia zostaje x kwadrat, a z drugiego minus jeden. Po wymnożeniu trzy x minus dwa przez ten drugi nawias musimy dostać dokładnie to samo, co było na początku. I znowu korzystamy z własności, że iloczyn dwóch liczb wynosi zero wtedy i tylko wtedy, gdy jedna z tych liczb wynosi zero. Czyli otrzymujemy, że trzy x minus dwa równa się zero lub x kwadrat minus jeden równa się zero. Co oznacza, że x równa się dwie trzecie lub x kwadrat równa się jeden. Jeżeli mamy równanie kwadratowe, to ono zawsze ma dwa rozwiązania, jeżeli prawa strona jest dodatnia.
Przepraszam, czyli x równa się jeden lub x równa się minus jeden. Czyli nasze równanie ma trzy rozwiązania. dwie trzecie, jeden oraz minus jeden. I za to zadanie otrzymujecie trzy punkty. Jeden punkt za doprowadzenie do postaci iloczynowej, jeden punkt za rozwiązanie jednego równania i drugi punkt za rozwiązanie trzeciego, drugiego równania, tak naprawdę tego składowego, czyli razem trzy punkty. Zadanie dziesiąte. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y punkt minus osiem jest punktem przecięcia prostych o równaniach. Minus osiem to jest pierwsza współrzędna, natomiast sześć to jest druga współrzędna y. I tutaj najlepiej podstawić za x i za y i posprawdzać w dowolnej kolejności równania. Jeżeli macie dobrą intuicję, to traficie za pierwszym razem, jak nie, to na koniec. Przypominam, że żeby para liczb była e, punktem przecięcia prostych, musi spełniać oba równania. Czyli zacznijmy może od pierwszego. Mamy dwa razy minus osiem plus trzy razy sześć. Czyli otrzymujemy minus szesnaście plus osiemnaście daje dwa. Drugie równanie minus minus osiem plus sześć. Widzimy, że nie równa się minus czternaście, bo lewa strona to jest po prostu czternaście. Czyli przykład A odpada. Przykład B mamy trzy razy minus osiem plus dwa razy sześć ma dać minus dwanaście, czyli otrzymujemy minus dwadzieścia cztery plus dwanaście i faktycznie to jest minus dwanaście. Drugie równanie dwa razy minus osiem plus sześć daje minus dziesięć, czyli jest sprzeczne, czyli B odpada. Przykład C, minus osiem plus sześć daje minus dwa, minus osiem minus dwa razy sześć nie daje czterech, bo daje liczbę ujemną. Czyli poprawna odpowiedź jest D. Dla formalności jeszcze ją sprawdźmy. Minus osiem minus sześć daje minus czternaście. I drugie równanie minus dwa razy minus osiem plus sześć równa się szesnaście plus sześć, czyli dwadzieścia dwa. I widzimy, że oba równania są spełnione, czyli yy, poprawną odpowiedzią jest D. W punkcie minus osiem, sześć przecinają się proste, które są zapisane w przykładzie D.
Zadanie jedenaste. Miejscem zerowym funkcji liniowej jest liczba jeden. Wykres tej funkcji przechodzi przez punkt minus jeden, zero. I tutaj musimy wiedzieć, że miejscem zerowym jest taki argument, i to sobie zapiszmy. Miejsce zerowe to taki argument, czyli x, dla którego wartość funkcji wynosi zero. I tutaj mamy dwie metody w zasadzie. Możemy wyznaczyć wzór tej prostej funkcji liniowej. Mamy y równa się ax plus b. Wtedy z pierwszej informacji za y wstawiamy zero, za x wstawiamy jeden. I mamy jeszcze jedną informację, że f od minus jednego równa się cztery. Co oznacza, że cztery równa się minus a plus b. Otrzymujemy układ równań, dodajemy stronami i otrzymujemy, yy, czyli stosujemy metodę przeciwnych współczynników, bo mamy a i minus a, liczby przeciwne, i wychodzi nam, że b wynosi dwa. Z pierwszego równania mamy, że zero równa się a plus dwa, czyli a równa się minus dwa, czyli nasza prosta funkcja, yy, równanie naszej prostej ma yy, postać y równa się minus dwa x plus dwa i jest to odpowiedź C. Ten sam efekt byśmy uzyskali, gdybyśmy po prostu, tak jak w poprzednim zadaniu, sprawdzili, yy, czy punkty jeden, zero i minus jeden, cztery spełniają, oba punkty spełniają dane równanie. I tylko odpowiedź C jest poprawną odpowiedzią, bo wtedy jeden, zero i minus jeden, cztery spełnia oba równania. I na koniec dzisiaj rozwiążemy jeszcze jedno zadanie, zadanie dwunaste. Yy, mamy, że funkcja f jest określona dla każdej liczby rzeczywistej x wzorem f od x równa się x minus k przez x kwadrat plus jeden. K należy do liczb rzeczywistych i wiemy, że jest spełniony warunek, że wartość funkcji dla jedynki wynosi dwa. To oznacza, że dwa równa się jeden minus k, czyli za x wstawiamy jedynkę, a za f od x dwójkę. Mamy jeden do kwadratu, czyli jeden plus jeden, czyli mamy jeden równa się jeden minus k przez dwa. Mnożymy przez mianownik i otrzymujemy, że cztery równa się jeden minus k, co oznacza, że k równa się minus trzy. Poprawna odpowiedź to A. Bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj z Wami rozwiązywać zadania. Mam nadzieję, że pomogą one w Waszej edukacji. Zapraszam Was serdecznie na e, stronę maturalna przystań kropka p l oraz do mediów społecznościowych naszej e, firmy. I do zobaczenia na kolejnym live'ie dotyczącym matury podstawowej, przygotowania do matury podstawowej w następną niedzielę. Do zobaczenia!